Niemiecki Instytut Historyczny w Warszawie powstał w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku i stanowi część Fundacji imienia Maxa Webera. Finansowany jest ze środków Federalnego Ministerstwa Edukacji i Badań Naukowych. Ma siostrzane instytuty w Rzymie, Londynie, Waszyngtonie i Moskwie, a także Bejrucie, Stambule i Tokio. Niemiecki Instytut Historyczny w Warszawie razem z filiami w Wilnie i Pradze promuje komunikację, współpracę między instytutami w Polsce i Niemczech i transfer badań naukowych. Ponad dwudziestu naukowców z Niemiec, Polski, Czech i Litwy prowadzi innowacyjne badania poświęcone historii Polski i Niemiec w wymiarze europejskim. Instytut wspiera ponadto dyskurs akademicki na płaszczyźnie krajowej i międzynarodowej. Badania naukowe odbywają się w ramach pięciu dziedzin tematycznych, z uwzględnieniem zarówno pojedynczych projektów pracowników naukowych, jak również projektów pracujących w Instytucie stypendystów, praktykantów i naukowców wizytujących.
Wir erforschen auch zunehmend Polen und deutsch-polnische Verflechtungen in einem europäischen, vor allem zentraleuropäischen äh, Kontext, machen historische Vergleiche, äh, machen das, was man gerne transnationale äh, Geschichte nennt oder transregionale Forschung.
Coraz częściej badamy relacje polsko-niemieckie w kontekście środkowoeuropejskim. Dokonujemy porównań historycznych, zajmujemy się historią transnarodową. To jest nasza główna działalność.
Das wäre der gemeinsame Grund. Und der, der, der unterschiedliche oder jeweils spezifische ist einerseits die Bedeutung von Litauen als Teil der gemeinsamen, Deutsch, gemeinsamen polnisch-litauischen Geschichte.
Ważną rolę dla prac naukowych Instytutu ma też Litwa ze względu na wspólną polsko-litewską historię. Prowadzimy wiele badań dotyczących okresu wczesno-nowożytnego, późnego średniowiecza, a także dziewiętnastego wieku.
Wir machen sehr viel Forschungen zu, zu der Frühneuzeit oder zum Spätmittelalter, aber auch zum neunzehnten Jahrhundert. Und da ist litauische Geschichte, belarussische Geschichte als eine Art äh, Landesgeschichte Teil des polnischen historischen Kontextes, aber hinzu kommen natürlich auch die polnisch-litauischen, polnisch-belarussischen Verflechtungen und wiederum ihre, ihr, ihre Rolle und ihre Bedeutung im mitteleuropäischen Kontext.
Historia Litwy i Białorusi jako rodzaj historii narodowej wpisuje się w polski kontekst historyczny, w relacje polsko-litewskie i polsko-białoruskie oraz ich znaczenie w kontekście środkowoeuropejskim. Niemiecki Instytut Historyczny w Warszawie przyznaje stypendia naukowe na projekty, których realizacja wymaga pobytu w Polsce, Czechach lub na Litwie. Instytut organizuje liczne konferencje, dyskusje panelowe, kolokwia, warsztaty naukowe, prezentacje książek, wystawy, przeglądy filmowe. Podczas wykładów badacze z przeważnie niemieckich ośrodków akademickich prezentują ważne dokonania z zakresu nauk historycznych. Po każdym wykładzie odbywa się dyskusja. Obecnie w Instytucie swoje projekty realizuje ponad dwudziestu badaczy. Niemiecki Instytut Historyczny w Warszawie publikuje zarówno własne, jak i obce wyniki badań oraz edycje źródłowe dotyczące historii Polski i dziejów polsko-niemieckich. Ponadto wydaje przełomowe opracowania w tłumaczeniu na język polski lub niemiecki.
Biblioteka Niemieckiego Instytutu Historycznego w Warszawie posiada około dziewięćdziesiąt tysięcy tomów i ponad trzysta abonowanych na bieżąco czasopism. Jej zbiory uzupełniają zasoby dużych warszawskich naukowych bibliotek historycznych. Biblioteka Niemieckiego Instytutu Historycznego udostępnia na miejscu prace z zakresu historii Niemiec i Polski oraz dziejów stosunków polsko-niemieckich.